Cześć kochani, witajcie na kanale AgnesBeauty Vlog i zapraszam Was na 15 zdrapmasa na moim kanale. Boże święty! Za każdym razem teraz to będę powtarzała, ale mam już 15 zdrapmasa. Nie wiem, gdzie uciekły mi te wszystkie dni, no ale trudno. Także bez zbędnego gadania poprosimy o intro. Możemy pstrykać palcami, tararara, w końcu mi się zagoił palec i już tak nie boli, chyba że tego przytrzasnę. Także przejdziemy do otwierania naszych kalendarzy adwentowych. No i już standardowo zaczniemy sobie od Sinsaya i szukamy 15. Gdzie ta 15? Jest, dobra, tutaj. Pewnie już dawno widzieliście, mówiliście, tu jest, tu jest, a ja oczywiście co? Nic nie widzę. Aha. Otworzyć te kalendarze to po prostu jest wyczyn miłosierny. Mamy, słuchajcie, jakiś pierścionek. Już czekajcie, wyciągam, już wam go pokażę. Ok, tak się przedstawia ten pierścionek. Jest oczywiście świąteczny, z taką świąteczną laską Mikołaja. Spróbuję go gdzieś tam założyć na jakiś palec. Zobaczcie, tak on to wygląda. Trochę nie wiem, czy będzie wygodny, bo jest tutaj taki ten... Od tego lizaka ta tutaj może za bardzo nam wchodzić, ale fajnie wygląda. Tak na Wigilię możemy, słuchajcie, sobie ubrać. Fajny pierścionek. Także teraz przejdziemy sobie, słuchajcie, do Balei. Biorę już baleę i patrzę, gdzie mamy 15. O, dobra, znalazłam już. Tutaj mamy na środeczku. I patrzymy, co to dzisiaj mamy. A dzisiaj, słuchajcie, jest o to, co lubię najbardziej. Czyli, kochani, dzisiaj mamy balsam do ust. Ja te balsamy, tak, o, jeszcze czekoladowy. Ja te balsamy z Balei uwielbiam, naprawdę. One są najlepsze, one mają 8 ml i są super te balsamy. To jest taka niby wazelinka, ale są takie zarąbiste te balsamy. Zaraz zobaczymy, jak ona pachnie teraz, ten czekoladowy. O, tak, ale czekolada. Już, no widzicie, to jest taka zwykła wazelina, ona fajnie wam nawilża wam fajnie usta, ale czekoladowy budyń. O tak, jaki piękny. Także to okienko po prostu się tak się, że to jest niby balsam do ust, ale w zimie jest tak potrzebny balsam do ust, słuchajcie. Szczególnie zimą, takie mam suche usta właśnie wtedy, że to jest masakra. Także to na pewno, słuchajcie, mi się przyda. I nie wiem, czy taki balsam nie wezmę sobie, słuchajcie, do pracy, bo w pracy często mam suche usta i wiecie, no i nie jest fajnie, także chyba wezmę go sobie do pracy. Ale dzisiejsze okienko w Balei jestem jak najbardziej na tak i daję łapkę w górę temu okienkowi. Dobra? I teraz przejdziemy sobie oczywiście do L'Oreala. Mamy, słuchajcie, L'Oreala i szukamy, gdzie jest 15.
Gdzie ta 15? O, tam jest na górze, zobaczcie, w takim wielkim okienku długim. Tu jest chyba kolejna kredka. <laughs> Już patrzę, co my tam dzisiaj mamy. I mamy, o kurde, chyba eyeliner. Tak, Flash Cat Eye by Superliner. Tak, i to, co tutaj jest, ja otworzę, to Wam pokażę. To jest, słuchajcie, taki, ma to pomóc w narysowaniu kreski. Jak robicie kreseczkę i to ma Wam pomóc przy rysowaniu jaskółki. Już to, o Jezu, otworzyć, ale fajnie jest to, bo macie gwarancję, że te produkty na pewno nie były otwierane i są nówki sztuki. Także to jest super. O, widzicie? Jak robicie kreskę, tutaj pomaga Wam w tej jaskółce. Nawet tutaj jest pokazane, jak można użyć tego produktu. No i tu mamy kolor oczywiście jaki? No czarno, nie? Tak, black eyeliner. Zobaczmy. Ja nie umiem rysować kresek, ale fajny. Fajnie, tak delikatnie rysuję, no. Bardzo fajne. I to jest, słuchajcie, matowy eyeliner. Matowy, także no, jak ktoś używa eyelinera, to jak najbardziej fajne. No ja niestety nie umiem rysować kresek, także chyba go nie użyję. Albo czas najwyższy nauczyć się kresek, słuchajcie, i wtedy będę umiała, także no. Ale fajny produkt. To coś innego niż taka zwykła kredka czarna, nie? I teraz przejdziemy sobie do Ritualsa. Ja sobie tutaj wezmę, on już jest taki lekki, bo 15 tutaj na dole. I zobaczymy, co dzisiaj nam w Ritualsie. O, to jest, słuchajcie, Ritual of Sakura. Już tutaj Wam pokażę. I to jest, słuchajcie, szampon, który ma nam dawać objętość i nawilżać. Ritual of Sakura. Uwielbiam tą serię Sakura. No tak, no szampon. No nic innego tutaj na mnie nie piszą. To jest 50 ml. Ale pięknie pachnie. O Boże, tak ślicznie pachnie, że naprawdę. No, zarąbisty produkt. Jeszcze jakby była drzewka, to już w ogóle. O Jezu. Przepięknie to pachnie. Tak pachnie tak kwiatowo. To jest kwiat wiśni, ta sakura, ale jest po prostu przepiękny zapach. Ja to, słuchajcie, też ten szampon z Ritualsa zastanowię się jeszcze, bo może dam komuś w prezencie, albo sobie wezmę. Jeszcze się pozastanawiam, ale też w Ritualsie fajne okienko, także jak najbardziej na plus dzisiejsze otwieranie kalendarzy. I jeszcze zostało nam ostatnie, czyli słuchajcie, 15 od kalendarza od mojego chłopaka. I co my tu mamy dzisiaj? Słuchajcie, znowu lekko. Także patrzymy, co my tam mamy dzisiaj. No i mamy na początku co? Zdrapkę. <laughs> Szczęśliwe linie z numerem 89, więc standardowo. I zawiniątko, a w tym zawiniątku Mamy, o, zobaczcie, mam kolejnego czarmsika do swojej bransoletki i to jeszcze w moim ukochanym kolorze rose goldowym. Nie, no po prostu ja tego swojego chłopa to po prostu ubóstwiam, ubóstwiam, naprawdę. Zobaczcie. Widzicie? Jaki piękny rose goldowa rzecz. Już tak to spróbuję wam pokazać. No zobaczcie, no przepiękne to jest, przepiękne, przeboskie. To jest takie po prostu w kamyczkach, to nie ma wzoru, tylko takie jest po prostu w kamyczkach, zobaczcie. Tak się pięknie to mieni. No i śliczne, rose goldowe, takie jak lubię. Przepiękny prezencik. No dobra, kochani, to teraz przejdziemy sobie oczywiście do czego? Do drapania naszych zdrapek, ale zanim przejdziemy, to pokażę Wam, co dzisiaj przygotowałam. Upsa, co dzisiaj przygotowałam w kopercie numer 15, gdzie znowu jest wielka. A dzisiaj, słuchajcie, przygotowałam dwie zdrapki, które dzisiaj wyszły. Będzie to premiera w zdrapmasach. Kosmiczne 7, dwa razy za 30 zł zaszalałam. No ale trudno. <laughs> Miała być jedna, ale weszłam do tego lotto, bo dzisiaj kupowałam przed chwilą, przed nagraniem i powiedziałam sobie, dobra, biorę dwie, trudno, więc zobaczymy. Mamy numerek pierwszy i ósmy, także zobaczymy, co nam coś wpadnie. Także mamy do zdrapania kosmiczne 7 i szczęśliwe linie od chłopaka i oczywiście świąteczny kalendarz. Także bez zbędnego gadania przechodzimy do drapania. Dobra, kochani, także drapiemy. A, jeszcze zanim zaczniemy drapać, no to co? Świąteczny kalendarz. <laughs> Musimy zdrapać tutaj świątecznego kalendarza, okienko ze świątecznego. Także drapiemy 15. Za każdym razem, słuchajcie, jak przybliżam, robię zoom na tą zdrapę, na okienko, to za każdym razem lampa moja się gasi się, więc nie wiem czemu, ale dobra, jeszcze trochę was przybliżę. I szukamy gwiazdki. Patrzymy, czy pod 15 będzie gwiazdka, czy też nie. Ach, co będzie? Mamy dzwonek za 20 zł. No tak, trochę świątecznie, no dzwonki są, szczególnie przy saniach Mikołaja. Pisze, są tam dzwonki, sanie. Dobra, no to co, przechodzimy do tej premiery. Weźmiemy sobie najpierw jedyneczkę i słuchajcie, powiem wam tak. Jeżeli chodzi o tą zdrapkę, to tak, on nazywa się Kosmiczne 7, jest za 30 zł. I musimy tutaj znaleźć symbol siódemeczki. Jak znajdziemy księżyc, mnożymy wygraną razy 2. Jak znajdziemy planetę, mnożymy wygraną razy 5. Mamy jeszcze bonus i w tym bonusie musimy znaleźć kwotę i wygrywamy tą kwotę. Tak się przestawiają stopnie wygranych, jest ich 9, od 30 do 2 milionów. Ale powiem Wam tak, że szczerze mówiąc, tak jak Wam we wczorajszym zdrapmasie mówiłam, ta zdrapka nie urywa pewnej części ciała, ponieważ jest to, słuchajcie, zdrapka za 30 zł. Zobaczcie, ile mamy szans i my to zdrapiemy w ciągu minuty.
A jak są takie zdrapki za 3 dychy, no to chodzi o to, żeby troszeczkę dłużej podrapać. Na przykład mamy zdrapki brylanty, mamy playbooka, mamy krzyżówkę za 30 i tam się trochę drapie tego, a tutaj my to zdrapiamy w 3 sekundy i koniec. Także no troszeczkę tak się mało wysilili przy tej zdrapce, no ale co my chcemy od lotto? No umówmy się, no. Że, dobra. No to co, szukamy tych symboli. Szukamy siódemki, bądź księżyca, bądź planety. Zobaczymy, czy w ogóle coś nam wyjdzie. Mamy gwiazdę. No to nie ta zdrapka. <laughs> Dalej. Zobaczymy, jakie to w ogóle będą symbole. Jabłko, czy jakieś nowe, czy stare. Awokado. Mhm. <laughs> Jakieś takie owocowe. Mamy antenę. Mamy kometę. Klucz. No tak, kosmiczne 7. No to jakieś z kosmosu coś muszą mieć. Słońce. Dalej. Piłka. Ta słońce to tak samo w Zodiaku chyba. Tam też jest słońce i tak mnie myli, że to jest wygrana. Wiśnie, kłódka, tornado, jakiś nowy symbol. O, postarali się. Dalej. Cytryna, trochę starych, trochę nowych, kwiatek, portfel, narty, perła. O, patrzcie, jakbyśmy normalnie drapali perły i rubiny. <laughs> Palma, tęcza, diament. Nie, szukamy siódemki, księżyca bądź planety. Już tam. O! O, dobra. Tak damy. Tu mi świąteczny kalendarz ucieka. Korona. Plejada? Obcy? O Boże. Ananas. Kto to sobie symbole wymyślał? Winogrono, zegar, teleskop. Zdziwiłabym się, jakbyśmy nic nie wygrali. Chmury, parasol, astronom i planet. I rakieta, już myślałam. A tu musimy znaleźć kwotę. A mamy monetę. Mhm. No super. Czyli co? Mamy zdrapkę pustą. Gdzie mamy kontrolne? Zobaczmy. Gdzie są? O, tu chyba będą. O, mamy C, D, E. <laughs> Brakuje. Nie, nie mogę znaleźć tej kontrolnej. O, jeszcze tu jest CDH. Także tutaj mamy na boku kontrolne tutaj. Więc mamy pierwszą zdrapkę przegraną. Pierwsze 3 dychy poszło. Cholera jasną. Haha. Boli, boli to.
Ale na syfilim? No jest, to dobra. No dobra, to idziemy z drugą zdrapką, kosmiczne 7, z numerkiem 8. No fajnie by było, jakbyśmy w ogóle coś w niej wygrali i cokolwiek. Już nawet zwrot mnie ucieszył. Astronom, winogrono, palma. Szukamy siódemki, księżyca bądź planety. Melon, antena, chmury, słońce, perła. No proszę, wygraj coś. Please, no please. Please, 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 please. Widzicie, to się po prostu drapie w sekundę, nie? Taką zdrapkę sobie wymyślili za 3 dychy, no wiecie co? Ananas. Szkoda, że nie ma żadnej świątecznej zdrapki. A czasami niby świąteczne zdrapki, ale na przykład nie szuka się. Nie, już myślałam, aż zamilkłam, już myślałam, że wygraliśmy, a to jest, słuchajcie, kometa. A ja już tak, o, wygrałam. Mhm. Snach chyba, cytryna, parasol. No nie, no znowu! Już myślałam. Już mi się te zdrapki mylą. Korona. Plejada. Rakieta. Awokado. Narty. No proszę, mamy ileś tam ostatnich szans. Zegar. Piłka. Portfel. Tęcza. Dwie ostatnie szanse. I wiśnie. I a w bonusie mamy pika. Nie, no nie, no wiecie co, nawet numerek 8, który no ostatnio był dla mnie szczęśliwy, mi nie dał wygranej, no wiecie co, no wiecie co, to jest po prostu chamstwo w biały dzień. Ja nie wiem. Dwie zdrapki za 3 dychy, obie przegrane. To się nazywa być Agnieszką. Dobra, to zrobimy sobie szczęśliwe linie w takim razie tak normalnie, nie tak, wiecie, że na szybko, znaczy nie tak, że tak z muzyczką, tylko normalnie, skoro tylko mieliśmy te dwie zdrapki, no to dawajcie, może tutaj coś nam się trafi. Trefl i księżyc, no bo tu nie ja kupywałam, więc może coś tutaj będzie. Oby. Jakby ktoś się zastanawiał, gdzie jest moje dziecko, to moje dziecko akurat teraz ma drzemkę. Nie ma już księżyca, nie treflu. Wczoraj, słuchajcie, mieliśmy taki problem, żeby ona zasnęła, że dajcie spokój. Zawsze nam chodziła spać 22, 23 to już była w maksie, no już słuchajcie, sam wtedy sama zasypiała. No i tak jak wam któregoś dnia tłumaczyłam, no to my teraz tak właśnie próbujemy ją nauczyć, żeby zasypiała przy czytaniu bajek. No i słuchajcie, czytałam jedną książeczkę, drugą książeczkę, trzecią, ona nic, lata, gada, wiecie, no po prostu, no nic, nie?
No więc ja mówię, dobra, to koniec czytania, tak normalnie usypiam, jak zawsze. No ale słuchajcie, też to na nic nie dało, bo jak gadam, to nie mogę się skupić, słuchajcie. <laughs> Też to nam nic nie dało, no bo nie chciała spać w ogóle. No i słuchajcie, ja już mówię, dobra, trudno. Pójdzie spać, kiedy będzie chciała. No ja mówię tym bardziej, że jutro mamy, jak mam jutro wolne, więc mówię, to najwyżej dłużej pośpimy sobie. No i słuchajcie, jakiś tępy mam chyba ten drapak, Boże. No i słuchajcie, położyłam się, oglądałam sobie te vlogmasy. I ja mówię, dobra, o której będzie chciała, to sobie pójdzie spać. Także wczoraj poszła spać, o której? Słuchajcie, chyba w pół do drugiej, nie? Tak w końcu przytuliła się do mnie i jak w końcu zasnęła, to w 3 sekundy ona już patrzy, śpi, nie? Także mówię, no dobra, trudno. Albo powiem wam, że ta warstwa jest jakaś taka, kurczę, drapiąca źle, albo ciężko się drapie, albo ten mój drapak już taki jest tępy. Kości i kwiatek. Mamy kości. Dzwon był. Dajcie znać w ogóle, co wy sądzicie o tej nowej zdrapce, bo mi się wydaje, że troszeczkę to jest zdrapka za 3 dychy, a zobaczcie, no ile w ją zdrapaliśmy. Tak zdrapaliśmy, że ja teraz robię tą linię normalnie, a nie, że wiecie, macie muzykę. Także no, trochę szkoda, bo jednak jak kupicie zdrapkę za 3 dychy, no to chcecie troszeczkę dłużej podrapać niż, nie wiem, 5 minut. Czy tam nawet minutę, no wiecie, no lipa. Banan. Nie wiem, czy jeszcze raz ją kupię. Ja takich drogich zdrapek nie kupuję, ale mówię, dobra, zdrapmasy to się... Także wiecie. Winogronko nie ma. Także mówię, dobra, na zdrapmasę mogę kupić diament i garnek. Garnek. Dobra, i dwa ostatnie symbole to słuchajcie, jest gruszka i pik. Mamy gruszkę. No nie mów, że nawet tu będzie pustak. No nie mówcie mi tego nawet. No oczywiście, że będzie pustak. Nie. Od ilu dni? Od 2? Czy od 3? Mamy, słuchajcie, same pustaki. Że nic nam nie daje. Nawet te zdrapki od mojego chłopa, słuchajcie, no nic, no zero. Dobra, to co? Sprzątam, ogarniam i się widzimy na podsumowaniu. No dobrze, kochani. Także podsumowanie jest takie. Wkład 60 zł, wygrana 0. No, co zdrapka od chłopaka nic nie dała, także jest super. Kocham moje życie po prostu, ale za to nasze kalendarze przepięknie dały, ładne produkty. Mamy z Ritualsa szampon, przepięknie pachnący. Do tej pory mi ręka, słuchajcie, pachnie. Z L'Oreala mamy eyeliner.
Z Balei mamy balsam do ust, który mi się bardzo, słuchajcie, on sprawdza. Z Sinsaya mamy z biżuterii pierścioneczek. No i od mojego chłopaka mamy przepięknego charmsa. Także no, on jest przepiękny, ten charmsik. Bardzo mi się on podoba. Chcę go tak tu ułożyć, żebyście, o, widzieli go. Także jeżeli Wam się filmik spodobał, to pamiętajcie o dawaniu łapki w górę, komentowaniu i subskrybowaniu, żeby było nas jak najwięcej. No bo coś planuję dla Was, ale co to Wam powiem w następnym zdrapmasie, ale kiedy to też Wam nie powiem, w którym zdrapmasie. Musicie oglądać zdrapmasy i mnie subskrybować. Także do zobaczenia, kochani, w kolejnych zdrapmasach. Cześć i bajo!